Na ustach wszystkich. Z najlepszymi specjalistami w Polsce rozmawiam o zdrowiu, urodzie i poprawie wyglądu. Nie wierzę w diety zmieniające rysy twarzy, ale wierzę w osiągnięcia medycyny i zaawansowanej kosmetologii. Aneta Mazurek, zapraszam na Beauty Podcast. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Dawno się nie słyszeliśmy.
Tak jest, kolejny raz, ale bardzo się cieszę.
<laughs> Aneta Mazurek.
Krzysztof Jakubowski.
Panie doktorze, dzisiaj będziemy rozmawiali o podbródku.
Tak, oczywiście jest to problem, można powiedzieć, z jednej strony prosty, ale trochę złożony. Bo często pacjenci przychodzą i pokazują zaraz tutaj pod naszą bródką, że im to przeszkadza. Tylko myśląc o niwelacji tego, o zlikwidowaniu, jak rozmawiamy z pacjentami, to okazuje się, że nie tylko tutaj w okolicy podbródka im to przeszkadza, ale mało zarysowany mają tak zwany kąt żuchwy, czyli linię dolnego brzegu żuchwy. I wtedy z pacjentem musimy sobie porozmawiać, tak jak wszystko w medycynie estetycznej. To jest już zabieg troszeczkę bardziej zaawansowany, gdzie pacjent musi określić, co mu najbardziej przeszkadza, a my musimy mu powiedzieć, czy wykonując to, co on widzi, że mu przeszkadza, czy to będzie dobry efekt, bo on wydaje pieniądze, zabieg musi być wykonany bezpiecznie i oczekuje od nas, że będzie to ładnie, tak jak on sobie to wyobrażał i wyda swoje pieniądze, ale będzie to wydane w dobrym kierunku. Dlatego to jest bardzo ważne. Mamy pacjenta, zbieramy wywiad, czy możemy wykonać zabieg, mówimy mu, jakie mogą być powikłania, jakie mogą być przeciwwskazania, w jakim procencie będzie osiągnięty cel w stosunku do tego, co on sobie wyobrazi, bo musimy pamiętać, że często biologiczne warunki pacjenta nie pozwolą na to, żeby uzyskać efekt, jaki on sobie wymarzył. Także musimy to wszystko razem zebrać. Czyli jeszcze raz, przychodzi pacjent, zbieramy wywiad. Co w tym wywiadzie? Jakie schorzenia? Czy nie przyjmuje leków zmniejszających krzepliwość krwi? Czy nie jest w trakcie chemioterapii, leczenie onkologiczne? Czy nie jest w trakcie ciąży? Czy nie jest w trakcie połogu? I czy nie choruje na różne schorzenia z autoimmunoagresji? Czy nie podlega terapii izotekiem? Czyli jeżeli zakładamy, że pacjent nie ma żadnych przeciwwskazań medycznych, to mówimy mu, jakie możemy wykonać zabiegi, żeby uzyskać efekt. I tu muszę powiedzieć, że zrobienie jednej czynności, czyli odessanie podbródka, często nie daje takiego efektu, jak pacjenci sobie życzą. Ale żeby całość omówić i nie zagłębiać się od razu technicznie, to co my możemy zrobić z podbródkiem? Możemy stosować środki, żeby uzyskać tak zwaną lipolizę chemiczną. Z czego część pacjentów jest zadowolonych, część nie jest zadowolona, ale wszystko zależy od tego, co my chcemy osiągnąć, jak ten pacjent wygląda. Czyli jak dużo jest tkanki tłuszczowej, tłuszczowej może nie tak, ale tej luźnej, która jest w okolicy podbródka i co pacjent chce osiągnąć. Czy tylko to mu przeszkadza, czy na przykład nie widzi kąta żuchwy.
To jest chemiczna. Dalej może być liposukcja mechaniczna, czyli znieczulamy sobie tak jak do liposukcji płynem Kleina, czy jest to sól fizjologiczna, lidokaina, adrenalina i natrium bikarbonatum. To podajemy, żebyśmy to znieczulili, rozpulchnili, obkurczyli naczynia i to odsysamy sobie w sposób mechaniczny. Ale musimy wiedzieć, że odessiemy, a ta tkanka będzie wiotka. Następny sposób, jaki może być, wykonanie tego za pomocą lasera i odessanie tego, ale już mniej, ale jeszcze troszkę będzie tkanka wiotka. Natomiast według mnie najlepszy zabieg, jaki mogę ja wykonać, nie mówię, że każdy musi to robić, to jest radiofrekwencyjny lifting dolnej części twarzy i tu chodzi głównie o podbródek. Czyli znieczulamy sobie tą część, tak jak mówiłem, płynem Kleina. Następnie za pomocą urządzenia robimy zabieg radiofrekwencyjny, czyli tak zwane prądy RF powodują ugotowanie tkanki podskórnej i obkurczenie dolnej warstwy skóry. Następnie to odsysamy mechanicznie i na koniec na to robimy zabieg radiofrekwencji igłowej. Ja pacjentom to wszystko omawiam i przedstawiam na schematach, jak to wygląda, bo jest to i droższy zabieg, wymagający dłuższej rekonwalescencji i czas oczekiwania na efekt to jest 2-3 miesiące. Zaraz po zabiegu też jest, ale im dalej, tym lepiej. Ale mówię, jest gradacja potrzeb, co my chcemy osiągnąć i u kogo. Nie możemy powiedzieć, że każdemu musimy robić lifting podbródka za pomocą prądu RF, czy za pomocą włókna laserowego odessania, czy samego odessania, czy lipolizy chemicznej. To wszystko musi być zgodne z możliwościami dla danego pacjenta i to, co on oczekuje. I pacjent musi o tym wiedzieć, że zabiegi, które już polegają na odessaniu, czy to tylko mechanicznym, czy laserowym i odessaniu, czy radiofrekwencyjnym odessaniu, to pacjent musi przez kilka dni chodzić w takiej opasce uciskowej, a później, tak jak po radiofrekwencyjnym liftingu dolnej części twarzy, tutaj podbródka, musi przez miesiąc w tym spać. I im dalej od zabiegu, mówimy o tym radiofrekwencyjnym liftingu, tym efekt jest lepszy. I to jest już zabieg bardziej agresywny. Co to znaczy agresywny? Manipulujemy i pracujemy pod skórą na twarzy pacjenta, który może być też obarczony powikłaniami, czyli może być, tu mówię o radiofrekwencyjnym liftingu, mogą być siniaki, obrzęk kilka dni utrzymujący się, może być czasami opadanie kącika ust, jeżeli działamy gdzieś w okolicy nerwu. Rzadko to się zdarza, ale może się zdarzyć. Jest to proces odwracalny i też musimy wiedzieć, że do tygodnia ta buzia może być obrzęknięta. Nie musi, ale może. Mogą być siniaki mimo wszelkiej staranności i musimy wiedzieć, że ten proces jest w trakcie, czyli musi minąć odpowiedni czas, żebyśmy uzyskali efekt po tym, co robimy. Czyli znieczulamy, Prądami RF powodujemy usmażenie, tak mówiąc brutalnie, tkanki tłuszczowej i obkurczenie dolnej warstwy skóry. Później odsysamy to wszystko i robimy jeszcze radiofrekwencję igłową, żeby jeszcze bardziej się ta skóra obkurczyła. Także to jest już taki bardziej złożony proces, ale ja uważam, że na pierwszej wizycie ja nigdy nie robię takich zabiegów, jak pacjent pierwszy raz przychodzi i mówi, ja to bym dzisiaj mógł. Nie, bo muszą być zrobione odpowiednie badania. Bo pacjent musi być zaszczepiony od żółtaczki, musimy mieć wskaźniki krzepnięcia, musimy wiedzieć, czy nie jest chory na cukrzycę, jakie przyjmuje leki, czy nie jest w okresie remisji na przykład choroby nowotworowej, gdzie w zależności od rozpoznania nie możemy tego wykonać. Ma być to zrobione bezpiecznie. Estetyka ok, ale przede wszystkim zdrowie pacjenta. To nie może być zabieg taki, bo komuś do głowy przyszło albo koleżanka zrobiła. Pacjent musi o tym wiedzieć. On musi to przemyśleć. Musi wiedzieć, ile wyda pieniędzy. I musi wiedzieć, że nie jest to zabieg, że przyszło mi do głowy dzisiaj, bo za 2 tygodnie mam ślub kogoś z rodziny. Nie będzie tego efektu wtedy. Musimy poczekać. Mówi się. No firmy, które produkują ten sprzęt, z którego ja na przykład korzystam, że po 3 miesiącach jest bardzo dobrze, a super jest po 6. Więc jest to zabieg trwały. To nie jest zabieg, że mija rok, już nie ma efektu. To jest zabieg trwały, jest zabiegiem bezpiecznym, jeżeli jest bezpiecznie robiony, jest robiony na sali zabiegowej, ale to proces cały trwa, bo to nie jest tylko dzień zrobienia zabiegu. To jest czas rekonwalescencji i dochodzenia, że tak powiem, skóry i tkanki podskórnej do tego, co chcieliśmy osiągnąć. Bo my musimy wiedzieć, że pod skórą podnosimy temperaturę do 56-58 stopni za pomocą prądów RF i one nie działają w głąb kierunku mięśnia, natomiast w kierunku skóry. To jest wszystko, urządzenie jest bezpieczne, ponieważ ono mierzy temperaturę wewnątrz i na zewnątrz. I na zewnątrz też mamy czujnik. Nie może ono przekroczyć 42 stopni, ponieważ wtedy urządzenie się automatycznie wyłączy. To mówimy o tym. Natomiast jeśli byśmy ten kaliber urazu, no to najmniej urazowa jest lipoliza chemiczna. Przy czym też często pacjentki mówią, że mają tak zwane dni pelikana, gdzie ten podbródek obrzęknie, jest taki wystający, z czasem się obkurczy, ale są to zabiegi, które wymagają kilku powtórzeń. Samo odessanie, tak jak powiedziałem, wszystko zależy od tego, komu robimy, w jakim wieku, jak tkanka jest luźna. Natomiast im większy jest, byśmy powiedzieli, nawis tutaj w okolicy podbródka, mniej widać jest żuchwę, no to wtedy wymaga to bardziej, że tak powiem, złożonego procesu, co ja polecam właśnie wykonanie takiego zabiegu typu FaceTite, prawda, gdzie robimy właśnie radiofrekwencyjny lifting z odessaniem i z radiofrekwencją igłową.
Panie doktorze, to brzmi strasznie skomplikowanie.
Ale to pacjent musi wiedzieć o tym. Musi wiedzieć, bo jeżeli poddaje się takiemu zabiegowi, bo to co jest za zabieg? To jest zabieg pomiędzy założeniem nici a chirurgią plastyczną. Czyli to już jesteśmy na takim poziomie.
I pacjent, tak jak do zabiegu chirurgii plastycznej, musi wiedzieć, że nie bagatelizujemy tego. To jest zabieg, który musi się odbyć. Jest i czas dłuższy zagwarantowany do tego i wiąże się to później z jakąś absencją nawet w pracy, prawda? I że musimy chodzić w takiej opasce uciskowej. No to wszystko pacjent musi wiedzieć.
Panie doktorze, a ile można odessać mililitrów tłuszczu podczas takiego zabiegu?
No jeśli chodzi o podbródek, to ludziom się wydaje, że to jest straszna ilość, bo mu trochę tu wisi, to mówi, no ile tego może być? 20 ml to już bardzo dużo. 10 ml jak jest odessane, bo tu pod skórą nie mamy jakiegoś zbiornika tłuszczu. Tu jest platyzma, czyli płat taki tłuszczowo-mięśniowy, który sobie idzie od okolicy kąta żuchwy i żuchwy w kierunku dołu szyi. I tutaj między skórą a mięśniem aż tego tłuszczu dużo nie ma. Ta tkanka może być wiotka. Więc tym zabiegiem, co ja mówiłem, tym radiofrekwencyjnym liftingiem, możemy obkurczyć tę skórę i poprawiamy dzięki temu jakość.
Czyli podsumowując, po samej liposukcji pacjent może nie do końca być zadowolony z efektu zabiegu ze względu właśnie na tę wiotką skórę, która pozostaje.
Tak jest dokładnie. Liposukcja, jeśli z laserem, to już jest lepiej, bo laser też podgrzewa, ale uważam, że na okolice podbródka, jeśli nie mówimy o chirurgii, to najlepszy jest radiofrekwencyjny według mnie. Bo każdy może według siebie lekarz ocenić, a natomiast mówię o efektach i trwałości tych efektów. To radiofrekwencyjny lifting.
Panie doktorze, nawiązując do klasycznej liposukcji, to chirurdzy plastyczni, którzy wykonują ten zabieg, często mówią, że to nie jest zabieg, który ma na celu odchudzanie.
Dokładnie, bo jeżeli mówimy o twarzy, to nie mówimy o żadnym odchudzaniu. Bo musimy powiedzieć, że odchudzanie jest to zabieg, który dotyczy innych partii, prawda? Może dotyczyć brzucha, może dotyczyć boczków tak zwanych, dotyczyć bioder, bryczesów na udach, wewnętrznej stronie ud, nawet i podudzia. Jest to zabieg, który powoduje odessanie, ale też musimy wiedzieć, że jeżeli myślimy, bo kończyny dolne nie tak, ale jeżeli myślimy o powierzchni, przedniej powierzchni brzucha, to też samo odessanie co nam da? Że będziemy mieli fartuch skóry wiszącej. Natomiast jeżeli ktoś się nie decyduje na odessanie i wykonanie korekty powłok brzucha, to może sobie zrobić taki zabieg, o którym mówiłem na podbródek, gdzie robimy body tight, czyli tak samo odessanie z radiofrekwencyjnym liftingiem. I to się na pewno nie jest to alternatywa dla chirurgii plastycznej, dlatego to, co powiedziałem, nie może być tak, że tylko według życzenia pacjenta. Musimy wiedzieć, czy tym zabiegiem, który proponujemy, uzyskamy efekt, chociażby w iluś 10%, prawda, żeby pacjent był zadowolony. Tak samo i każdemu pacjentowi, jeśli chodzi o brzuch. Nie proponujemy od razu chirurgicznego liftingu i odessania, natomiast możemy zaproponować body type, prawda? Ale to musimy być obiektywni, nie możemy czegoś nagiąć. Bo pacjent musi o tym wiedzieć, a my musimy być przekonani, na ile my mu pomożemy.
Jeżeli taki jest pacjent, o tym wie, to on nie będzie niezadowolony. Bo jeżeli mu obiecamy, że będzie super, co to znaczy super, żebyśmy wiedzieli? Bo dla nas super może być tak, a dla niego jest całkiem co innego. Tak samo nie będzie się bał, jak będzie mu przez jakiś czas obniżał się kącik po takim zabiegu, bo on wie, że to wróci. Natomiast jak nie będzie wiedział, o 5 rano będzie dzwonił do nas. I pacjent musi o tym wszystkim wiedzieć, że nie jest to heca, nie jest to tylko uczesanie się poranne, tylko jest to zabieg.
Panie doktorze, a z tego zabiegu mogą korzystać również mężczyźni?
Tak, oczywiście. Ponieważ to faceci też chcą dobrze wyglądać. Chcą mieć zarysowany kąt żuchwy, taka la Kirk Douglas, często za dużo, chcą, żeby tego podbródka nie było, albo skóra się robi trochę wiotka. No mężczyźni też sobie to życzą i robimy też.
Tutaj rozmawiamy głównie o podbródku. No właśnie, a co z brodą i z tą taką ładną, wymodelowaną dolną częścią twarzy?
No to też musimy sobie porozmawiać. Inaczej robimy to kobietom, inaczej mężczyznom. No nie możemy kobiecie zafundować bródki takiej a la Kirk Douglas z tym dołeczkiem po środku, prawda? No ale część pacjentów to by chciała mieć taki sobie życzy faceci, żeby taka była tutaj bródka. No jeszcze porzeszone kąty żuchwy, bo u kobiety to nieładnie wygląda, ale jak facet ma taką żuchwę, to mówi, że jest męski. Samiec alfa się robi. No i panowie często sobie tak życzą, żeby to było zarysowane, bo takie dodają sobie poczucie męskości. Natomiast pacjentki to muszą wiedzieć, jaka maksymalnie szerokość bródki, bo że nie możemy jej takiej zafasować, żeby była albo za długa, taka kozia broda, chociaż poczucie piękna jest różne, widzimy to i w mediach. No, ja uważam, że każda propozycja takiego zabiegu musi być dobrana dla pacjenta. Każdy z nas inaczej wygląda, nawet jak ma różne oczekiwania, to musimy powiedzieć, co my uzyskamy u niego, bo inaczej będzie u mnie, inaczej będzie u mojego kolegi, inaczej u ciebie, Anetko. I nie możemy powiedzieć, że wszyscy robią, to i my zrobimy. Musimy wiedzieć, jaki mamy cel, w ilu procentach on może się zgadzać z naszym marzeniem i czy tymi środkami, które mamy, to możemy zrobić. Czy to nam da efekt, czy musimy skorzystać z zabiegów chirurgii plastycznej. To robią już chirurdzy plastycy. No i musimy zebrać wywiad. To jest podstawa, tak jak we wszystkich zabiegach medycyny estetycznej. Musimy wiedzieć, że możemy to bezpiecznie zrobić. Pacjent musi wiedzieć, że my jesteśmy rozsądni i to, co robimy, jesteśmy dobrze nauczeni. Musi wiedzieć, jaki uzyskamy efekt, patrząc na jego cel, ile on na to wyda pieniędzy, jak długo się ten efekt utrzyma i czym jest ten zabieg ograniczony w jego życiu codziennym po zabiegu. Jeżeli to mu przedstawimy, ja zawsze po takiej konsultacji pacjentom wydaję zgodę na zabieg, gdzie jest to wszystko opisane i proszę, żeby on sobie przemyślał to wszystko. Jeżeli sobie przemyśli, jest adnotacja, to może sobie telefonicznie taką wizytę już umówić jako zabieg. No oczywiście badania lekarskie, które powinien mieć zrobione, żebym ja mógł to bezpiecznie zrobić, żeby nie było, że na przykład przyjmuję akard czy jakikolwiek inny lek zmniejszający krzepliwość krwi, zaczynamy i robimy mu siniaki. Czy jakiekolwiek inne leki bierze z powodu różnych chorób, bo często jak pacjent leczy się przewlekle, uważa, zapomina o tym. Więc musimy go dopytać, no i wtedy będziemy mieli komfort. Pacjenta oczekiwania, jego możliwości biologiczne, jego schorzenia, Ile pieniędzy ma na to wydać i co my mu zagwarantujemy za te jego pieniądze i za jego oczekiwania. Jeżeli on to będzie wiedział, to właściwie nie ma problemów.
To ja jeszcze, panie doktorze, dopytam, na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że pacjentka miała wykonany zabieg lipolizy, z którego nie jest do końca zadowolona. Wtedy może zdecydować się na liposukcję?
Tak, oczywiście może się zdecydować, może się na radiofrekwencyjny zabieg też zdecydować. Zawsze dla tego, który to wykonuje, jest trochę problematyczne, dlatego że często ta tkanka tłuszczowa jest taka zwłókniała. No i po prostu technicznie jest troszkę ciężej wykonać taki zabieg. Tak samo zdarzyło mi się jedna czy dwie pacjentki, które nie przyznawały się do przed 25 laty, miały lifting. No i trzeba też dobrze pacjenta obejrzeć, bo często pacjenci to zatajają.
A jak lifting może być przeciwwskazaniem? Co się może stać pod skórą?
No są blizny, prawda? I my musimy wiedzieć, że w czasie liftingu chirurgicznego właściwie cała skóra tutaj na twarzy w okolicy szyi jest odpreparowana. No i musimy sobie zdawać sprawę, że to w wielu wypadkach jest to przeciwwskazanie do wykonania takiego zabiegu.
To przede wszystkim warto rozmawiać, jak mawia klasyk.
Tak, dokładnie. Wywiad zbierać, bo to jest bardzo ważne. Nie można od razu patrzeć na to, że mamy pacjenta, że będziemy zarabiali. No pacjent musi o tym wszystkim wiedzieć. My musimy wiedzieć, że możemy to bezpiecznie zrobić. I musimy szczerze pacjentowi powiedzieć, jaki uzyska efekt. Bo jak pacjentowi się coś obieca, to we wszystkim, ja tylko nie w medycynie. Jak komuś coś obiecamy, to już przepadło. Lepiej nie obiecać, a zrobić.
I pozytywnie zaskoczyć.
Dokładnie. Tak samo to, co mówię o tych powikłaniach. Ktoś mówi, no tyle o powikłaniach mówię. No tak, ale to powikłania muszą być jakieś ciężkie, zagrażające życiu. Ale żeby to pacjent wiedział. Bo jak nie będzie wiedział, no to my mamy problem, bo będzie do nas dzwonił. On ma problem, bo jest zestresowany, bo nikt o tym mu nie powiedział. A jak nie ma niedomówień, to jak ze wszystkim. Jest tam łatwiej i lżej. I przyjemniej.
To prawda. Ja tak sobie myślę, analizując różne sytuacje, w których uczestniczyłam, czy których byłam świadkiem, to rzeczywiście jest tak, że kobiety często decydują się na taki zabieg z ogromnej potrzeby zredukowania na przykład takich mankamentów, które im przeszkadzają na co dzień, a jakby później rekonwalescencja bywa dla nich bardzo uciążliwa i trudna. Ale kobiety są w stanie dużo poświęcić, prawda, dla piękna.
Ja myślę w ogóle, kobiety tak, ale i pacjenci często oglądają różne filmiki, nie są one prawdziwe. I albo ktoś komuś opowiada, że to tak jak z pacjentami w szpitalu. Usuwanie drenu po zabiegu chirurgicznym, to jak pacjent pacjentowi przedstawi, to temu drugiemu włosy dęba stają. Jest tak przestraszony, bo go drugi przestraszył. To musi pacjent o tym wiedzieć. Jeżeli on jest od A do Z przez nas, że tak powiem, nauczony tego, co się może dziać. Jeżeli chce, są filmy, które możemy instruktażowe pokazać taki film.
On sobie może to obejrzeć, żeby wiedział, co go czeka. To chociaż nie wszyscy pacjenci chcą taki film oglądać. To jest według mnie lżej.
Mhm.
No i tyle.
Panie doktorze, bo na co dzień można się z panem doktorem spotkać w klinice Estell.
Tak, zapraszam.
I myślę, że to jest też często tak, że właśnie przychodząc tam, widząc te piękne wnętrze, pacjentki sobie myślą, że to będzie takie miłe i przyjemne, że właśnie wychodzi się od pana doktora już piękną, bez siniaków, a to jest normalna medycyna, normalna chirurgia, jakby tego nie nazywać, jeśli rozmawiamy o tak inwazyjnych zabiegach.
Cudów nie ma. Były tylko w Kanie Galilejskiej. A tutaj to musimy być obiektywni, że większość zabiegów, gdzie naruszamy ciągłość skóry, jaki by to nie był kaliber zabiegu, zawsze wiąże się z jakimiś niewielkimi powikłaniami, bo powikłaniem jest zaczerwienienie po wkłuciu igły, prawda? Czy mały siniak. A nie mówiąc, im większy zabieg, tym mogą być większe powikłania. Im my bardziej jesteśmy niestaranni, czy nie zbierzemy wywiadu, tym możemy mieć też większe powikłania u pacjentów. Tak jak powiedziałem, zaczynamy od rozmowy, od wywiadu i wtedy dopiero będziemy wiedzieli, co się może dziać. Trzeba zbierać wywiad i traktować taką wizytę jak każdą wizytę u lekarza.
Zapraszamy na taki wywiad do doktora, do kliniki Estell. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy do Estell. Do zobaczenia.
Na ustach wszystkich. Z najlepszymi specjalistami w Polsce rozmawiam o zdrowiu, urodzie i poprawie wyglądu. Nie wierzę w diety zmieniające rysy twarzy, ale wierzę w osiągnięcia medycyny i zaawansowanej kosmetologii. Aneta Mazurek, zapraszam na Beauty Podcast.